Wysoka Izbo, Panie Ministrze, dziękuję za to exposé. Móc widzieć i słyszeć na własne oczy, że Polska na powrót prowadzi aktywną politykę zagraniczną i zaczyna odbudowywać swoją międzynarodową pozycję, to wielka zmiana tu, w tej Izbie. Niestety, trzeba to powiedzieć głośno. PiS nie prowadził polityki zagranicznej, nie rozumiał naszych sąsiadów i się ich po prostu bał. Cały dorobek ćwierćwiecza wolnej Polski został przez nich zmarnowany. Dla nich sąsiedzi z sojuszników z dnia na dzień stali się wrogami. Pojednanie polsko-niemieckie zostało całkowicie zanegowane. Niemcy, znowu jak za komuny, stali się dla rządu PiS-u wrogiem, który dąży do zdominowania i podporządkowania sobie Polski. W ogóle cała Unia, dzięki której Polska zbudowała swoją potęgę, wspomnę, że tylko nasz eksport wzrósł 25-krotnie w ciągu ostatnich 30 lat, więc ta Unia nagle stała się dla poprzedników wrogą organizacją, która dybie na naszą niepodległość. Nawet dzisiaj, kiedy minister Sikorski mówił o odbudowaniu dobrosąsiedzkich stosunków z Niemcami, obecny tu na tej sali prezydent Duda się śmiał. To bardzo smutny widok. Oglądać kogoś tak zagubionego, nierozumiejącego realiów współczesnego świata, jak prezydent Polski. Na szczęście ich czas w polityce zagranicznej dobiega końca. Obecny rząd rozumie, że silna Unia, dobre relacje z sojusznikami, przestrzeganie zasad wspólnoty, do której przyłączyliśmy się z własnej woli. Co więcej, nie było to wcale takie łatwe, to jest nasze być albo nie być. Odkąd Putin zaatakował zbrojnie Ukrainę, to jedność i solidarność europejska jest kwestią życia i śmierci, szczególnie dla naszego kraju. I każde działanie na osłabienie europejskiej wspólnoty, jak bratanie się z krajami i przywódcami, którzy sprzyjają Putinowi, takimi jak Orban, Le Pen, Salvini i Trump, jak to miała w zwyczaju poprzednia władza, i to, do czego dąży europejska skrajna prawica, która chce przy okazji najbliższych wyborów rozsadzić Unię od środka, to działania na korzyść Rosji i wbrew naszym narodowym interesom. Szczególnie warto o tym pomyśleć w związku ze zbliżającą się 20. okrągłą rocznicą wejścia Polski do Unii i zastanowić się, gdzie byśmy byli, gdyby państwa zachodniej Europy nie zechciały otworzyć nam drzwi do tego elitarnego grona. 20 lat Unii to ponad 234 miliardy złotych dopłat dla polskiego rolnictwa, odnowione tysiące kościołów i parafii, 1300 kilometrów nowych autostrad i 2000 kilometrów dróg ekspresowych, podwojenie polskiego PKB, inwestycja w Polskę Wschodnią. A przed nami Kolejne wyzwania, takie jak wspólne ratowanie Europy i planety przed katastrofą klimatyczną, czy dalsza walka o prawa człowieka, w tym prawa kobiet i osób LGBT, zagwarantowanie im praw także na szczeblu europejskim. Trzeba pamiętać, że większy udział kobiet w polityce zagranicznej to polityka przyjazna, otwarta na dialog i pokój. Ale czasy są niespokojne. Wolność jest zagrożona w różnych zakątkach naszego globu. Dlatego dziękuję, panie ministrze, za te słowa o prawie Izraela do samoobrony. Nie możemy zapomnieć, że 7 października Hamas dokonał największego w historii Izraela ataku terrorystycznego. Chciałabym, podsumowując, powiedzieć, że spełniło się, stety niestety, stare chińskie przekleństwo, obyś żył w ciekawych czasach. Rzeczywiście, świat zmienia się na naszych oczach i nie są to zmiany na lepsze. W tym wszystkim cieszy, że mamy rząd, który nareszcie rozumie zagrożenia, który nie ma nasuniętej na oczy ideologicznej czapy. Dojrzewają też nasi sąsiedzi i sojusznicy. Wierzę, że wspólnie obronimy naszą wolność i demokrację.
Bardzo dziękuję i zapraszam pana.